Stoisz w kuchni, przygotowujesz obiad, a twoje dziecko obok głośno się bawi. Ciszej, proszę, bo nie słyszę własnych myśli. Ciszej, no! I nagle, zupełnie nie wiedząc, jak do tego doszło, zaczynasz krzyczeć na własne dziecko. Uspokój się, bo zwariuję. Gdy emocje opadają, przychodzi to znajome, dobijające uczucie. Poczucie winy podszyte wstydem. Znowu to zrobiłam. Jestem beznadziejną matką. Przecież obiecywałam sobie tyle razy, że będę inna niż moi rodzice. Poczucie winy nie daje ci spokoju, a w głowie huczy tylko jedno pytanie. Dlaczego znowu nie umiałam się opanować, skoro tak bardzo się starałam? Czujesz się bezsilna, bo masz wrażenie, że choć bardzo chcesz być wspierająca, twoje ciało i emocje w sekundę przejmują nad tobą kontrolę, zostawiając cię z ogromnym poczuciem porażki. Mam na imię Asia, jestem psycholożką i mamą trójki dzieci, a na co dzień pracuję z mamami, które kochają swoje dzieci nad życie, a jednocześnie utknęły w schematach, których szczerze nienawidzą. Sama też tam byłam, wiem, jak to jest obiecywać sobie wieczorem: od jutra będę już cierpliwa, a rano znowu nie móc zatrzymać się w swojej frustracji. Jako psycholożka rozumiem mechanizmy, które za tym stoją, a jako mama wiem, jak smakuje to w praktyce. Mając już za sobą setki konsultacji z mamami, widzę, że niektóre tematy wracają jak bumerang. Mówicie mi, że nie wiecie, jak przestać krzyczeć. Czasami zachowanie dziecka tak bardzo was odpala, że nie potraficie się zatrzymać i co jest najgorsze, zupełnie nie rozumiecie dlaczego. Do tego dochodzi to ciągłe porównywanie się z innymi mamami. Niby wiemy, że to niczemu nie służy, ale i tak to robimy, a potem jest tylko to biczowanie się, że znowu coś poszło nie tak. Zostajesz z tym poczuciem, że jesteś zła, nie taka, jakaś nienormalna. Wniosek z tych wszystkich rozmów z mamami jest jeden. Nie ma bardziej skutecznego sposobu, by poradzić sobie z własnymi emocjami, impulsami czy ułożyć trudne relacje, niż zrozumienie samej siebie. Prawda jest taka, że krzyk nie wynika tylko ze zmęczenia, jak to się powszechnie uważa. Często reagujesz krzykiem nie na to, co robi twoje dziecko, ale na to, co to zachowanie w tobie uruchamia. Zauważyłaś, że czasem wystarczy jeden gest dziecka, by wywołać w tobie furię, nawet gdy masz całkiem dobry dzień? Są mamy, które drażni bałagan, inne niezjedzony posiłek, a dla innych nie do zniesienia jest, gdy twoje dziecko cię ignoruje.
To są Twoje punkty zapalne. Gdy w ramach wspólnej pracy odkrywamy, dlaczego reagujesz krzykiem tam, gdzie inni widzą tylko wesoło bawiące się dziecko, zaczyna się prawdziwa zmiana. I ja wiem, że większość z Was już milion razy słyszało, że powinnaś zadbać o siebie, pójść na jogę czy medytować. Niestety, często te rady budzą tylko większą złość, bo u Ciebie kolejna magiczna metoda nie działa. Myślisz, no nawet zrelaksować się nie umiem, coś musi być ze mną nie tak. I wcale się nie dziwię, bo w takich momentach żadna profilaktyka czy nauka oddechów po prostu nie działają, bo one nie dotykają przyczyny. Możesz też myśleć, że po prostu taka już jesteś, impulsywna, no albo że masz trudne dziecko, high need baby. Ale ja wiem, że to nieprawda i wszelkie trudności zwykle wynikają z relacji dorosły dziecko, nad którą można pracować, a nie z wybrakowanej osobowości. A teraz wyobraź sobie, że potrafisz wyłapać ten moment, w którym fala złości dopiero wzbiera i po prostu potrafisz nie wybuchnąć. Wyobraź sobie, że wieczorem, widząc na Instagramie te wszystkie perfekcyjne mamy, potrafisz ze spokojem powiedzieć: to tylko wycinek rzeczywistości. Ja też robię kawał dobrej roboty, zamiast biczować się myślą, co jest ze mną nie tak. Ta zmiana jest możliwa, ale wymaga zajrzenia głębiej, a nie tylko skorzystania z technik oddechowych. W kolejnym wideo pokażę Ci coś, co kompletnie zmienia perspektywę. Opowiem Ci o mechanizmie, który sprawia, że choć bardzo chcesz być inną mamą niż Twoja własna, to w chwilach stresu stajesz się do niej łudząco podobna. Pokażę Ci, jak mocno to, czego doświadczyłyśmy w dzieciństwie, wpływa na nasze dzieci i jak zacząć z tego wychodzić. Daj mi znać w komentarzu, czy masz taką sytuację w swojej relacji z dzieckiem, która odpala Cię dosłownie w sekundę.